Dzień dobry. Film omawia sposób podłączenia zdjęcia wizerunku maszyny do właściwości maszyny na portalu myTrumpf w funkcjonalności SmartView. Po zalogowaniu na myTrumpf wchodzimy do Moja Fabryka, Smart Factory Suite i tutaj oprócz funkcjonalności, która pozwala nam zbudować schemat naszej fabryki, funkcjonalności, która również pozwala ładować detale do oceny ich wykonalności, również funkcjonalności, która pozwala na zlecenie dokonywać przygotowania programów przez firmę Scale NC. Mamy możliwość wejścia do SmartView dla obrabiarek i po zalogowaniu się na portal, postaram się to teraz tutaj odpowiednio dopasować. Musimy poszukać takiego ekranu, na którym będziemy mieli możliwość edytowania naszych maszyn. Odbywa się to zwykle w ocenie stanowiska pracy. Warto jest sobie wyświetlić tutaj przegląd swoich stanowisk pracy i dla wybranej maszyny, jeżeli stwierdzilibyśmy, że mamy brak rysunku, brak zdjęcia lub chcielibyśmy to zdjęcie zmodyfikować, po podświetleniu maszyny mamy tutaj zakładkę Live View i tutaj znajduje się przycisk, za pomocą którego możemy załadować zdjęcie z dysku lokalnego na naszym komputerze. Klikając w to, wskazujemy następnie zdjęcie, które żeśmy przygotowali. Prośba jest taka, aby te zdjęcia nie były za duże. Według naszego doświadczenia graniczną wartością powinno być plus minus 400 na 300 pikseli. Oczywiście, czy to będzie 410 na 310, to nie ma tutaj znaczenia. Chodzi o to, żeby to nie przekraczało tego rzędu wielkości. Aparaty przeważnie robią w tej chwili w rozdzielczości 4000, a czasami nawet więcej, 8000 i to trzeba wtedy odpowiednio w procentach 10%, 20%, w zależności od tego, jakiej rozdzielczości Państwo macie zdjęcie, zmniejszyć. W przypadku pytań prosimy tradycyjnie o kontakt. Dziękuję.